Witam wszystkich. Dzisiaj kolejna fasolka po bretońsku. Niestety w szkle. Oczywiście sam bym wolał, żeby to było w puszce, aby nie trzeba było nosić ciężkiego słoika. No ale po prostu takie też muszę sobie przetestować, aby wiedzieć, co na przykład mógłbym kupić do domowych zapasów. Na przykład. Chociaż niekoniecznie na jakąś wyprawę, albo na jakąś krótką wyprawę kilkugodzinną. To takie coś jak najbardziej można sobie przenieść. Producentem jest firma Łabimex. Waga to siedemset gramów. Z tym, że tu niby jest to czterdzieści procent gratis. No ja takich półkilogramowych słoików nie widziałem, więc według mnie to ta gratis to taka ściema. Chociaż to ogólnie i tak niezbyt drogo kosztowało. Ale ja bynajmniej słoika półlitrowego, półkilogramowego z tą fasolką nie widziałem. Więc raczej to jest cena za całość. Porcja mega. W stu gramach produktu mamy dziewięćdziesiąt sześć kilokalorii, czyli cały taki słoik prawie że siedemset kilokalorii, czyli całkiem sporo. Oczywiście można sobie to podzielić na pół, czyli zjedzą to dwie osoby, albo w jeden dzień na przykład na obiad, resztę na przykład na kolację, albo na drugi dzień. No, y, całość zjedzenia to troszeczkę będzie trudna naraz. No ja już nie będę chciał tego nosić. To pewnie na raty po prostu dzisiaj sobie zjem. Większą część teraz, resztę trochę później. Oczywiście takie trzysta pięćdziesiąt gramów najlepiej dodać sobie bułkę czy chleb. Wtedy będzie powiedzmy jeszcze ok, ale bez dodatków też można to zjeść. Niestety tu jak widać bardzo długi spis zawartości, czyli niezbyt zdrowo będzie. Mamy tu czterdzieści pięć procent białej fasoli, jedynie siedem procent kiełbasy. Pewnie będzie niedobra, może dobrze, że jest na przykład jej mniej. Zawsze można jakąś swoją lepszą tutaj wkroić. No ale to wtedy już nie będzie gotowy produkt, tylko taki półprodukt. Kiełbasa jest z mięsa wieprzowego i drobiowego. No niestety tu jest tkanka łączna wieprzowa, tkanka łączna drobiowa, konkretnie z indyka. No a dalej mamy już oczywiście różne syfy w stylu, stabilizatory, substancja konserwująca, przeciwutleniacz, wzmacniacz smaku. No ogólnie jest całkiem tego sporo. Koncentrat pomidorowy nawet jest bardzo malutko, cebula, No skład bardzo mi się nie podoba. Jedynie cena za tym przemawia. Oczywiście jak ktoś nie chce, to może sobie nie kupować. Tak to wygląda. Ja oczywiście sobie dzisiaj podgrzeję w inny sposób, o ile mi się to stąd da wydostać. Jak zwykle ta kiełbasa jest na dnie. Ja potrzebuję też spróbować kiełbasy. No takie kilka kawałków. Powiedzmy, że reszta będzie na później. Tak to się teraz prezentuje. No i wiadomo, co z tym trzeba zrobić. Raczej zimą takiego czegoś na zimno nie warto jeść. Więc idę sobie to podgrzeć. Tym razem sobie to podgrzewam na kuchence na drewno. Wszystko podgrzane, można się zajadać. Najpierw sam sosik. No powiedziałbym taki średni. Raczej nie należy to do najlepszych. Powiedziałbym, że to takie popularne w tanich produktach. Jakieś marchewki tutaj widać. Sama fasola.
No fasola mięciutka, bardzo dobra. No i ta kiełbaska, której aż się boję spróbować. Ła. To jest takie coś najgorsze, miękkie, takie bardzo mocno rozlazłe, tak jakby to było całkowicie przygotowane. Nawet nie czuć, nawet, że to mięso jest. Taką, dokładnie to jest taka sama kiełbasa, jaka była w takiej fasolce, jako tradycyjny smak. Kompletne dno. To tu jak najbardziej tylko fasola jest dobra. Zdecydowanie to trzeba oczywiście doprawić. Przynajmniej polepszy się smak samego sosu. Jeszcze trochę chili, bo lubię. Soli raczej nie trzeba dodawać, chyba że ktoś lubi. Ja niekoniecznie. No niestety nawet po doprawieniu smak samej kiełbasy się raczej nie poprawi. Nadal będzie taka drętwa. No to jest niestety najgorszy sort kiełbasy. Całe szczęście, że sama fasola jest dobra. No ale co chcieć od takiej ilości dania za takie pieniądze. Chciałem tanio, to mam tanio. Chociaż w podobnej cenie inne są zdecydowanie lepsze. Także ja tej fasolki, konkretnie tej firmy, raczej nie polecam. Chyba że ktoś chce sobie kupić, spróbować samemu i się przekonać. I pewnie będzie takie same miał stwierdzenie jak i ja. Do zapasów ani do, na jakieś biwaki, wycieczki nie polecam jak najbardziej. To jest fasolka pokroju tradycyjny smak, czyli takiej, co dawno już pokazywałem. Chyba że komuś zależy na niskiej cenie i dużej ilości jedzenia. Aby się po prostu napchać jedzeniem, a nie zjeść ze smakiem.
Cena oczywiście i gdzie ja sobie to kupiłem, jak zwykle będzie wszystko pod spodem w opisie. No i to tyle na dzisiaj. Za takie gratisy to ja bardzo dziękuję. Koniecznie zostaw komentarz pod filmem. Daj łapkę w górę, jeśli film się spodobał. Zasubskrybuj ten kanał, jeśli jeszcze tego nie robisz. Kliknij w dzwoneczek, aby nie ominął Ciebie żaden film. No i do następnego filmu.